Dzień dobry, kochane dzieciaki, jak się macie? Dzisiaj poniedziałek, ale uwierzcie mi, poniedziałki mogą być cudne. Słuchajcie, wiecie kiedy są cudne? Kiedy zaczniemy je z Panem Bogiem. Wtedy są przecudne. Ja dzisiaj dla Was mam fantastyczny fragment, który też jest bardzo, bardzo ważną radą i wskazówką. Posłuchajcie. Ewangelia Łukasza, piąty rozdział, szesnasty wiersz. On jednak usuwał się na miejsca pustynne i modlił się. I mam do ciebie pytanie, ale tak szczerze, odpowiedz. Nie mi, ale sobie. Kiedy ostatnio tak posiedziałeś z Panem Bogiem, ale tak serio, bez telefonu, bez komputera, po prostu go nasłuchując, wyczekując, myśląc tylko o Nim, próbując go usłyszeć. Jeśli czytamy Biblię, czytamy Ewangelię o tym, jak Jezus był na ziemi, to na pewno zauważymy, że nawykiem Jezusa była modlitwa. Że On często usuwał się na takie osobne miejsce, na miejsce, gdzie nie było zupełnie nikogo, po to, żeby porozmawiać ze swoim tatą, żeby porozmawiać z Ojcem w niebie. I słuchajcie, mam pytanie. Jak myślicie, czy Jezus, który jest Bogiem, czy On potrzebował modlitwy? Jeśli Jezus, Syn Boga, Zbawca, Wszechmogący, myślał, że potrzebuje czasu na modlitwę, czy nie powinniśmy myśleć tak samo? Słuchajcie, mam dla Was teraz taką propozycję. Weźcie sobie kartkę, weźcie długopis i zapiszcie wszystkie rzeczy, które robicie w ciągu dnia. I zapiszcie również to, czy poświęcacie czas na modlitwę. I pomyślcie, czy to wszystko wygląda tak, jakbyście chcieli. Czy nie potrzebujecie czasem czegoś zmienić? Kochane dzieciaki, miejcie cudowny poniedziałek, bardzo radosny. E, przybijcie mamie i tacie piątkę, wyściskajcie ich mocno. E, ja was błogosławię, tulę do serca i do następnego razu. Pa, pa, kochane dzieciaki.